Witam wszystkich widzów tajemitów. Stara rosyjska magia, zakorzeniona w szamanizmie i tradycjach przedchrześcijańskich, od wieków fascynuje swoją tajemniczością i potencjalną mocą wpływania na rzeczywistość. Szamanizm jako system wierzeń oparty na kontakcie z duchami i siłami natury oraz magia ceremonialna, wykorzystująca precyzyjne rytuały i zaklęcia, były integralną częścią kultur Rusi i Syberii. Współcześnie te praktyki, choć marginalizowane przez chrześcijaństwo i naukę, wciąż znajdują odzwierciedlenie w ludowych wierzeniach i ezoterycznych kręgach. Historia jakuckiego szamana Aleksandra Gabyszewa, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyruszył pieszo przez rosyjskie stepy do Moskwy, by egzorcyzmować Władimira Putina, rzuca światło na żywotność tych tradycji i ich polityczne implikacje. W niniejszym filmie postaramy się zanalizować rosyjską magię szamańską i ceremonialną w kontekście tej niezwykłej historii, omawiając jej potencjalny wpływ na świat fizyczny, zdrowie ludzi i energię życiową, a także ostrzegając przed lekceważeniem tych praktyk. Rosyjski szamanizm, szczególnie rozpowszechniony wśród ludów Syberii, takich jak Jakuci, Tuwińcy czy Buriaci, opiera się na wierze trójdzielności wszechświata. Świat górny, duchy niebiańskie, środkowy, ludzie i natura oraz dolny, duchy podziemne. Szamani jako pośrednicy między tymi światami używają rytuałów, transu i pieśni, by komunikować się z duchami, leczyć lub wpływać na losy ludzi. Magia ceremonialna, w tym czarna magia, czerpie z tych tradycji, łącząc je z elementami pogańskimi i chrześcijańskimi. Jak opisuje Natasza Helwin w rosyjskiej czarnej magii, czarnoksięstwo Rusi Kijowskiej, osiemset osiemdziesiąty drugi rok tysiąc dwieście czterdzieści, opierało się na pracy z siłami natury i światem umarłych, wykorzystując zaklęcia, klątwy i rytuały cmentarne. W szamanizmie rytuały często obejmują ofiary, na przykład zwierzęce, bębny, tańce i śpiewy, które wprowadzają szamana w trans, umożliwiając kontakt z duchami. W magii ceremonialnej kluczowe są precyzyjne zaklęcia, amulety i figury ofiarne, które mają skupiać intencję maga. W tradycji rosyjskiej i cygańskiej magia często koncentruje się na manipulacji energią życiową, czyli siłą witalną, która według wierzeń animistycznych przenika ludzi, zwierzęta i naturę. Energia ta, zwana czasem praną lub duchową siłą, jest postrzegana jako esencja życia, którą można wzmacniać lub odbierać poprzez rytuały.
W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku Aleksander Gabyszew, szaman z Jakucji, wyruszył w pierwszą wędrówkę z dalekiego wschodu Rosji do Moskwy, trasa licząca ponad osiem tysięcy kilometrów. Jego celem było egzorcyzmowanie Władimira Putina, którego nazwał ucieleśnieniem zła i demoniczną władzą. Gabyszew, wierząc w swoją szamańską misję, chciał przeprowadzić rytuał mający uwolnić Rosję od negatywnego wpływu prezydenta. Jego podróż stała się symbolem oporu wobec autorytarnej władzy, przyciągając tłumy zwolenników, którzy witali go na trasie, szczególnie na granicy Buriatii i obwodu irkuckiego. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, po przejściu około trzech tysięcy kilometrów, Gabyszew został zatrzymany przez rosyjskie służby. Według relacji na granicy regionu pojawiły się tłumy witających go ludzi, ale także rosyjskie furgonetki policyjne. Szaman został siłą zatrzymany, zapakowany do furgonetki, a następnie przewieziony do szpitala psychiatrycznego w Jakucji, gdzie spędził większość ostatnich lat, poddawany kontrowersyjnym terapiom, mimo potwierdzenia jego zdrowia psychicznego przez niezależnych ekspertów. Jego los pozostaje niejasny, choć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uznano go za więźnia politycznego i włączono do wymiany więźniów między Rosją a Zachodem. Brak jednak potwierdzenia jest aktualnego miejsca pobytu Gabyszewa. Historia Gabyszewa pokazuje, jak szamanizm może stać się narzędziem politycznego protestu, ale także jak władze reagują na takie działania, widząc w nich zagrożenie. Rosyjska magia szamańska i ceremonialna opiera się na wierze, że rytuały mogą wpływać na rzeczywistość fizyczną, w tym na zdrowie, los ludzi i politykę. Szamani i czarnoksiężnicy, tacy jak opisywani przez Helwin, weretnicy, potężni magowie zdolni do rzucania klątw, używają zaklęć, figur ofiarnych i rytuałów, aby manipulować energią życiową. Na przykład rytuały cmentarne polegające na pracy z duchami zmarłych mają na celu przyciągnięcie lub odpychanie określonych sił. W tradycji rosyjskiej popularne są lalki voodoo, choć nie identyczne z haitańskimi, które symbolizują ofiarę i służą do skupienia intencji maga, na przykład do zadania bólu lub osłabienia woli przeciwnika. Zaklęcia w rosyjskiej magii często łączą słowa, gesty i przedmioty, takie jak włosy, krew lub ziemia z grobu, by wzmocnić ich moc. Według wierzeń energia życiowa, będąca duchową esencją człowieka, może być przekazywana, odbierana lub niszczona przez takie właśnie rytuały. Na przykład klątwa rzucona na figurę ofiarną może wywołać chorobę lub nieszczęście, jeśli mag skutecznie skieruje negatywną energię.
W szamanizmie syberyjskim szamani wierzą, że choroba wynika z utraty energii życiowej lub ataku złych duchów, a ich rytuały takie jak okadzenie białą szałwią mają na celu jej przywrócenie. Czy rytuały Gabyszewa mogły wpłynąć na Putina? W tradycji szamańskiej intencja i siła woli szamana są kluczowe. Warto sobie tutaj przypomnieć europejskie zaklęcie, które zmieniało kopciuszkową dynię w Rolls-Royce'a. Kamień, który odwracano przez odpowiedni okres czasu. Na awersie i rewersie były wyryte odpowiednie znaki. Trzeba było wykonać pewne czynności, wstać w nocy, wdrapać się na najwyższe miejsce w domu, gdzie był umieszczony ów kamień, odwrócić go i położyć się spać. Czynność tę powtarzało się przez rok. Tutaj mamy Gabyszewa, który postanowił przejść pieszo osiem tysięcy kilometrów. I w jednym, i w drugim przypadku ma miejsce przykucie uwagi podświadomości odpowiedzialnej za gromadzenie potężnej energii życiowej, którą później używa się do różnych celów. Gabyszew, wierząc w demoniczną naturę Putina, mógł planować rytuał egzorcyzmu, który w syberyjskich wierzeniach polega na wypędzeniu złych duchów poprzez pieśni, bębny i ofiary, czyli stworzenie takiej atmosfery wokół opętanego, której nie zniesie żaden zły duch. Choć brak dowodów na fizyczne skutki takich działań, ich symboliczna moc, mobilizacja społeczna i strach władz była realna. Energia życiowa w rosyjskim szamanizmie, zwana czasem siłą duszy, to według wierzeń animistycznych uniwersalna moc przenikająca żywe istoty. W tradycjach syberyjskich, takich jak wierzenia Jakutów, energia ta jest związana z duszą, która może opuszczać ciało w czasie snu lub choroby, narażając człowieka na ataki innych duchów. Szamani wierzą, że mogą manipulować tą energią, wzmacniając ją na przykład poprzez rytuały uzdrawiające lub odbierając poprzez klątwy. W magii ceremonialnej, szczególnie czarnej, energia życiowa jest często przechwytywana za pomocą figurek ofiarnych lub zaklęć, które mają osłabić cel. Na przykład w rosyjskiej czarnej magii rytuały cmentarne opisane przez Helwin wykorzystują ziemię z grobu lub przedmioty należące do ofiary, by stworzyć połączenie energetyczne między magiem a celem. Podobnie jest w magii europejskiej. W tradycji cygańskiej, znanej z silnych praktyk magicznych, uroki miłosne lub klątwy również opierają się na manipulacji energią, na przykład poprzez spalenie włosów lub fotografii. Choć nauka odrzuca takie mechanizmy, wierzący przypisują im realne skutki, takie jak choroby, depresja czy pech, tłumacząc je jako efekt utraty energii życiowej.
Rosyjska i cygańska magia, choć często postrzegane jako zabobony, mają głębokie korzenie kulturowe i psychologiczną moc. Nie wolno sobie z tego robić żartów. Rosyjska czarna magia, łącząca pogańskie i chrześcijańskie elementy, jest praktykowana od wieków, szczególnie w wiejskich społecznościach, gdzie szeptuchy i znachorki wciąż leczą ludzi i rzucają uroki. Cygańska magia, znana z uroków miłosnych i klątw, opiera się na ustnej tradycji i silnej wierze w moc słowa i intencji. Jest bardzo silna. Obie tradycje, choć różne, dzielą przekonanie, że rytuały mogą zmieniać rzeczywistość poprzez manipulację energią. W Rosji popularność ezoteryki jest ogromna. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Rosjanie wydali na usługi okultystyczne niemal tyle, co na żywność, co świadczy o sile tych wierzeń. Przykłady takie jak sabat Wiedźm w Moskwie w dwa tysiące dziewiętnastym roku na rzecz Putina pokazują, że magia jest wykorzystywana w celach politycznych, wzmacniając narrację władzy. Z kolei historia Gabyszewa ilustruje, jak szamanizm może stać się formą oporu, budząc lęk Kremla. Niezależnie od tego, czy rytuały mają realny wpływ fizyczny, ich psychologiczne i społeczne skutki są niezaprzeczalne. Mogą mobilizować tłumy, budzić strach lub nadzieję. Lekceważenie tych praktyk byłoby błędem, ponieważ odzwierciedlają one głębokie ludzkie lęki i aspiracje. Jungowskie archetypy, takie jak wróg czy mędrzec, pomagają zrozumieć, dlaczego magia pozostaje aktualna. Jest wyrazem zbiorowej nieświadomości, która szuka odpowiedzi na chaos i niepewność. W kontekście politycznym magia może wzmacniać autorytet lub destabilizować władzę, jak w przypadku Gabyszewa, którego misja była zarówno duchowa, jak i polityczna. Stara rosyjska magia szamańska i ceremonialna, głęboko zakorzeniona w tradycjach Syberii i Rusi, pozostaje żywym elementem kultury, który wpływa na współczesne społeczeństwo i politykę. Historia Aleksandra Gabyszewa, szamana wędrującego do Moskwy, by rzucić urok na Putina, pokazuje, jak szamanizm może stać się narzędziem oporu, ale także zagrożeniem dla władzy, która reaguje represjami. Rytuały szamańskie i ceremonialne, wykorzystujące zaklęcia, figury ofiarne i manipulacje energią życiową, mają na celu wpływanie na świat fizyczny, w tym zdrowie i los ludzi.
Energia życiowa jako uniwersalna siła witalna jest kluczowym elementem tych praktyk, a jej manipulacja, czy to w celu uzdrowienia, czy klątwy, odzwierciedla wiarę w moc szamanów i magów wszelakich. Nie należy lekceważyć w szczególności rosyjskiej i cygańskiej magii, znanych od zarania dziejów, ponieważ ich siła tkwi nie tylko w wierzeniach, ale także w ich zdolności do mobilizowania emocji i wpływania na zbiorową psychikę. W Rosji, gdzie ezoteryka jest wszechobecna od sabatów wiedźm po szamańskie rytuały, magia staje się narzędziem zarówno władzy, jak i oporu. Historia Gabyszewa przypomina nam, że nawet w dwudziestym pierwszym wieku pradawne praktyki mogą wstrząsnąć politycznym porządkiem, a ich symboliczna i psychologiczna moc jest równie realna, co potencjalne skutki fizyczne. Ignorowanie tych tradycji to ignorowanie głębokich warstw ludzkiej natury i kultury.